Muszę wyglądać wystrzałowo na moją randkę z Simonem. Muszę wyglądać nieziemsko. To nie. To jest super, ale to miałam na sobie setki razy, więc nie. To okropieństwo, zeszły sezon, a fuj. Teraz możesz rozdzielić Simona i Lunitę już na zawsze. Małe biedactwo. Nie wie, że wkrótce straci swojego najlepszego przyjaciela, a to będzie bolało ją o wiele bardziej niż cokolwiek innego. Ale nie wiem, czy to wystarczy, by zbić ją z tropu. Jest zbyt blisko prawdy i musisz ją powstrzymać. Luna Valente nigdy nie może się dowiedzieć, że jest Sol Benson.